STILL RX 20, nasz flagowy wózek elektryczny, 13 modeli, wersje 3 i 4-kołowe, udźwig do 2 ton i wysokość podnoszenia do prawie 8 metrów. To najwyższa wydajność i ergonomia w swojej klasie. Niezależnie od tego, czy praca odbywa się wewnątrz magazynu, czy wymaga wyjazdu poza jego bramy, RX 20 doskonale poradzi sobie z każdym zadaniem. Do pracy w magazynie w wersji trzykołowej z otwartą kabiną, a do pracy wymagającej wyjazdów na zewnątrz w wersji czterokołowej z pełną ogrzewaną kabiną. RX 20 nie ma wersji standardowej. Potrzebujesz dużego udźwigu? Wybierasz wersję dwutonową. Składujesz wysoko? Wybierasz maszt typu triplex. Preferujesz nowoczesne zasilanie? Wybierasz baterie litowo-jonowe. Chcesz więcej komfortu? Wybierasz idealny fotel i systemy wspierające bezpieczeństwo. Możliwości prawie nieograniczone. RX 20 to synonim inteligentnej pracy. Przekonaj się sam!